Then you came my way on a winter's day. Shouted loudly, come out and play. Can't you tell I got news for you? Sun is shining and so are you. And we gonna be alright. Dry your tears and hold tight. Can't you tell I got news for you? Sun is shining and so are you.
Она ярче, чем все, кого знал. Ее имя у всех на устах. Она пахнет свободой, девушка помнит, я убит папа. В глазах красы, далека но любовь это миг, но как повторить? В глазах красы, далека но любовь это миг, но как повторить?
Baby, czemu chcesz ze mną walki codziennie? Starczy mi jedno na fejmie. Baby, piszę to, kiedy jesteś na rejwie. Nasze kłótnie takie niepotrzebne. Wolę moje złoto na szyi, ciebie w bikini, szejki waniliowej, może tequili. Zróbmy tak, żeby do tego tańczyli. Jak nie znają kroków, to ich nauczymy. Bo jesteś lepsza niż Cardi i Nicki. To to nie jest łatwe, jeśli nie znikniesz mi znowu po nocy, chyba się oświadczę.
One chcą się bawić całą noc. Nie starcza im czasu, żeby kochać. Ręką tego telefonu krok. Błyszczy się na skórze tak jak brokat. To kiedy będziesz miała tego dość? Zadzwoń do mnie, a zapomnisz o kłopotach. Wiem, że chciałabyś odlecieć stąd. Widzę to po twoich dużych oczach.
I stared up at the sun, thought of all of the people, places and things I've loved. You can feel the lines start to tremble, washing what you know out to sea. Yeah, you can see your life out the window tonight. If I lose myself, Tonight, it'll be by your side. I lose myself tonight. Yeah, yeah, yeah. I lose myself tonight. It'll be you and I. Lose myself tonight.
Бесконечный, каждому по факту рядом нужен человек, но бывает так, что одиноким лучше всех. Каждому по факту рядом нужен человек, это так абстрактно, это бабочки эффект. Каждому по факту рядом нужен человек, но бывает так, что одиноким лучше всех. Каждому по факту рядом нужен человек, это так абстрактно, это бабочки эффект. In this whirling, I am sinking. In this silence, in this whirling, in this silence, I believe. In this whirling, I am sinking. In this silence, in this whirling, in this silence, I believe. I have seen you in this whirling. You are silent. You are breathing. In this whirling, I am
Do
Your days, a hurricane, start a fire, then you're off again. It got cold, losing game, running circles trying to find your way. Longer nights, losing sleep. You're on the line, but you never speak. Just drift away into the deep, into the deep. I can hear your silent call. You're caught up in letting go. And baby, I want you to know I'll always be. I can hear your silent call. You're caught up in letting go. And baby, I want you to know I'll always be your way back home. Your way back home. Moving on makes it worse. To find someone, you gotta lose them first. I won't call after search, bring you back into my universe. Chasing you, I can't keep justifying every time you leave. Drift away into the deep, into the deep. I can hear your silent call. You're caught up in letting go, but baby, I want you to know I'll always be. I can hear your silent call. You're caught up in letting go, and baby, I want you to know I'll always be your way back home.
Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't tryna pressure her.
No nie bujaj tak tym, <laughs> kurwy syn. Bują mi tym ciągnikiem, no nie nagrą, no.
Cześć, witajcie. Z tej strony Miłosz z kanału AgroTeam Mysłaków. Witam was w pierwszym odcinku na kanale. W pierwszym odcinku sobie uprawiamy pod kukurydzę zestawem Massey Ferguson oraz talerzówka AgroSystem. Mamy bardzo ciężkie warunki tej wiosny. Sucho w polu. Idzie rolnik, rolnik, przedsiębiorca.
Idealne, idealne warunki do koszenia kukurydzy. Minus dziesięć na dworze w dzień. Dwóch idiotów biega po polu i nagrywa. Piotr, uśmiech. Pal maszynę, bo zimno jak skurwysyn.
Wiem.
O, teraz to ta.
Ty, będzie za nim jeździć, będzie nagrywać.
<laughs> Już to widać, już się zgodził na to.
Paliwo mi polita.
Siemano. Powiem wam, że to prawda, że Kubota to głupota. Jakieś przyciski. Za dużo chińszczyzny na tych targach mamy w tym roku.
Kurwo, w lewo czy gdzie idziesz? No idzie on jedzie. Ja pierdolę. Jedzie gdzie chce.
Pozdrawiam wszystkich moich fanów oraz zapraszam na kanał AgroTeam Mysłaków, Gr Paradowski i Patryk T dwadzieścia pięć. Najlepsze kanały na YouTubie.
O ja pierdolę! Felgi się gną! Ostre ducie na kogucie.
Gdzie jest alkohol przy tej akcji? Bez alkoholu to nie zabawa.
Zdrowie!
Dobra nalewka, polecam. AgroTeam Mysłaków.
Why do I sabotage everything I love? It's always beautiful until I mess it up. Why do I sabotage?